Więc mamy tę sytuację, w której Schultz ginie i właśnie osobą, która planuje jego morderstwo, jest Albert Anastazja, tak jak on planuje wiele morderstw. Ale śmieszna sprawa z Deweyem i z tym wszystkim jest taka, że w tym czasie, kiedy oni mordują Schultza, to Dewey wcale sobie nie odpuszcza. To nie jest tak, że on próbował aresztować Schultza, nie wyszło mu, bo ktoś go zabił i to już jakby koniec jego kariery. Nie. On generalnie zasadził się na takiego typa, który był drugim szefem Murder Inc. I przy okazji kolesiem odpowiedzialnym za wiele, za skorumpowanie związków odzieżowych w Nowym Jorku, tak zwany Lepke Buchalter. Lepke był typem, którego z jakiegoś powodu Thomas Dewey uznał za gangstera numer 1 w Nowym Jorku i zaczął go ścigać. Dewey miał, poza tą taktyką w sądzie, to miał również bardzo ciekawą taktykę działania śledczego, ponieważ on robił coś takiego. Mówił nagle policji: słuchajcie, dzisiaj w nocy aresztujemy wszystkie dziwki i wszystkich złodziei drobnych. Aresztujecie kogo popadnie, chcę, żeby wszyscy siedzieli w areszcie i mamy x czasu na to, żeby z nimi porozmawiać. Zanim zaczną się orientować, o co chodzi, kto zadaje jakie pytania, będą ustalać te, to będziemy z nimi gadać i będziemy ich zastraszać. Bo on ich też zastraszał bardzo, bardzo poważnie. Ci policjanci od niego ich zastraszali na zasadzie: słuchaj, wiemy, że jesteś dziwką, wiemy, że robisz rzeczy, których ci nie wolno, grozi ci tutaj, jakby się do wszystkiego przyczepić, znaleźliśmy przy tobie narkotyki i tak dalej, możemy cię wsadzić do więzienia nawet na 6 lat, bo oni tam maksymalne wyroki im mówili, ale chyba że powiesz nam coś ciekawego. I oni po prostu łowili, nie? Tymi wielkimi sieciami łowili po prostu informacje. I między innymi na przykład w czasie, kiedy on polował na Lepkę Buchaltera, to zorientował się, że wszystkie dziwki, wszyscy alfonsi mówią o tym, że się trzeba opłacać takiemu typowi, który nazywa się Lucky Luciano. Że wszyscy się mu opłacają. Więc on stwierdził, dobra, bierzemy Lucky'ego Luciano, orientujemy się, kto to jest, wrzucamy mu oskarżenie o to, że prowadzi prostytucję w Nowym Jorku i skazujemy go na 30 lat. I w ten sposób Dewey zupełnie jakby takim pobocznym śledztwem, zupełnie za coś, z czym Lucky Luciano nie miał specjalnie nic wspólnego, ponieważ Lucky Luciano był wtedy szefem Nowego Jorku. On był szefem komisji, był jednym z najważniejszych gangsterów, jacy byli w Nowym Jorku, któremu udawało się dotąd w ogóle nie być na radarze policji. On bardzo dbał o to, na przykład Lucky Luciano, dlaczego Lucky Luciano był szefem komisji, a nie szefem mafii? Ponieważ on wiedział, że do szefów mafii się strzela. On chciał, żeby było kilku bossów, żeby oni się czuli bossami. On był tylko tą szarą eminencją, która dogadywała między nimi sprawy, miała dużo do powiedzenia. No i on wiedział o tym, bo on sam zabił dwóch bossów mafijnych, którzy uważali, że są najważniejsi w Nowym Jorku, więc wiedział, jak to się kończy. Nie chciał być totalnie capo di tutti capi. No i Zupełnie psim swędem został aresztowany, a najlepsze było to, że on nigdy nie prowadził żadnej prostytucji. On po prostu był typem, któremu się wszyscy opłacali. Ponieważ każdy musiał odprowadzić procent i wszyscy wiedzieli, że szefem Nowego Jorku jest Lucky Luciano, więc jak pimp płacił jakiemuś swojemu typowi, który od niego zbierał hajs, to on tamten mówił, no, ja przychodzę z polecenia Lucky'ego Luciano i masz mi oddać hajs. <laughs> Więc on mu oddawał ten hajs, a potem jak go policja zapytała, no to kto od ciebie bierze hajs? No Lucky Luciano. I taką totalną jakby poszlaką, no bo tam nie było żadnego dowodu na to, że te pieniądze bierze. Po prostu bardzo dużo osób zeznało, że to on i potem bardzo dużo osób w sądzie zeznało, że to on i więc go wsadzili na 30 lat do więzienia. <laughs> Zupełnym przypadkiem jakby był to strzał w dziesiątkę. To było strasznie śmieszne, ponieważ właśnie to Dewey, to Dutch Schultz chciał zabić Dewey'a po to, żeby ich nie, bo uważał go za groźnego prokuratora, to Lucky Luciano powiedział nie i mówi, zamiast tego zabijemy Dutcha Schultza, żeby nie zwracać na siebie uwagi, po czym to właśnie ten Dewey wsadził go do więzienia. Więc jest to taka historia pełna trochę takich ironicznych uśmiechów losu. Z Dutchem Schultzem była tak śmiesznie, że on jak dostał tę kulę i trafił do szpitala, to on przez kilka dni majaczył. I gadał straszne głupoty. Ja wam mogę nawet zacytować fragment tego, co on mówił, bo sobie gdzieś tu chyba zostawiłem, chyba że sobie nie zostawiłem. Nie, nie zostawiłem sobie. Zacząłem szukać na tym zdjęć, ale to znajdę łatwo. Bo on zaczął po prostu w malignie gadać różne rzeczy, a ludzie, jak to ludzie, postanowili potraktować to na poważnie. Więc byli tacy, którzy doszukiwali się w tym przesłania od diabła. Bo przecież Dutch Schultz był antychrystem. I na pewno mówił jakieś rzeczy. I byli tacy, którzy spodziewali się, że on przepowiednię jakąś po prostu. Że tam jego słowami nie wiadomo, kto mówi, ale wiadomo, że mówi o przyszłości. Oczywiście było FBI, które skrzętnie notowało wszystko, co on mówił, licząc na to, że jakieś tam są wskazówki na to, kto kogo zabił albo kto co zrobił i tak dalej. A jeszcze na dodatek byli ludzie oczywiście, którzy liczyli na to, że w tym, co on mówi, są wskazówki do tego, <laughs> gdzie się znajduje ten safe <laughs> z 7 milionami dolarów. I też wszyscy, i te jego wypowiedzi były przez dziennikarzy, były słowo w słowo drukowane w gazetach. Ludzie się tym zaczytywali i w ogóle się strasznie interesowali. Też było na przykład Madame St. Clair, która w tym czasie była już na emeryturze i popijała sobie herbatkę, żeby było śmieszniej. Bumpy Johnson również trafił na emeryturę i podobno to on jej robił tą herbatkę. Totalnie jest tak napisane, że podobno mieszkali razem w jednym domu, za ten hajs wybudowany z tego gangsterskiego życia w bardzo bogatym i dobrym domu i on jej robił herbatkę, ponieważ on był strasznie lojalny i on strasznie lubił, być może traktował ją jak matkę, to ciężko powiedzieć, bo to nie wiadomo, ale generalnie właśnie miał do niej taki bardzo ciepły stosunek, że się tam nią opiekował na starość.
I podobno ona napisała w ogóle Dutchowi Schultzowi, jak on leżał na tym łożu śmierci i nie był w stanie nic przeczytać, ale został ten list wydrukowany w gazetach, to taką krótką sentencję mu napisała, że to można przetłumaczyć na jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz, bo tam było as you sow thou you shall reap, tak? Że jakby, czy też kto mieczem wojuje, od miecza ginie, czy różnie to można zinterpretować, ale w każdym razie taką złośliwą trochę mu wysłała wiadomość, a on mówił na przykład takie rzeczy jak A boy has never wept, nor dashed a thousand kin. You can play jacks and girls do that with a softball and do tricks with it. Oh, oh, dog biscuit, and when he is happy, he doesn't get snappy. Więc to były tego typu po prostu <laughs> totalnie pozbawione jakiegokolwiek sensu wypowiedzi, które naprawdę na długi czas gdzieś tam porwały wyobraźnię przynajmniej Nowojorczyków i generalnie ludzie się tym strasznie interesowali, dlatego sobie zażartowałem, że to była taka gangsterska wyrocznia, człowiek, którego słowa były w pewnym momencie bardzo ważne i wszyscy się doszukiwali w nich bardzo dużo prawdy. A Dewey po tym, jak wsadził Luckiego Luciano i to zaczął się zabierać za Murder Inc. I postanowił wytoczyć sprawę Albertowi Anastazji. Się nim zainteresował. I wtedy jest też taka głośna, śmieszna sprawa. Śmieszna, ta jest totalnie dla mnie śmieszna. Ponieważ był taki koleś, który nazywał się Abereles i został złapany przez policję na czymś. Nie pamiętam już na czym. Ale generalnie na czymś małym. Ale okazało się, że Abereles ma strasznie, strasznie miękkie serce i dużo lubi rozmawiać, bo nagle zaczął sypać jak z rękawa i był takim głównym świadkiem w procesie Alberta Anastazji, ale Albert Anastazji już parę razy był oskarżany o różne rzeczy i była jedna rzecz, która łączyła wszystkie jego procesy. To było to, że zanim dochodziło do procesu, ginęli wszyscy świadkowie. I nagle procesu nie byli w stanie zrobić, bo już świadków nie było i nie wiadomo, co się stało. Więc ABRLS był bardzo mocno chroniony. Było tak, że był wynajęty taki hotel, który nazywał się Half Moon Hotel. I było tak, że na parterze i na pierwszym piętrze siedziała policja, a ABRLS siedział na drugim piętrze w swoim pokoju i oni go tam pilnowali bardzo mocno, wszyscy byli mocno uzbrojeni i w ogóle. I któregoś dnia rano znaleziono go przed hotelem na chodniku, bo wypadł z drugiego piętra. A z okna jego pokoju zwisało prześcieradło. No i zostało przeprowadzone śledztwo, w wyniku którego okazało się, że ABRLS to był w sumie taki dowcipniś. I on postanowił zrobić tym policjantom żarcik. I kiedy oni go tam pilnowali, stali przed jego drzwiami i w ogóle, to on wziął prześcieradło i próbował się na nim spuścić na dół, żeby wejść do środka i powiedzieć, haha, tutaj jestem. Tylko prześcieradło było za krótkie i spadł.
Podobno leżał również dosyć daleko od ściany, <laughs> a prześcieradło nie sięgało nawet do niższego piętra. Ale wszyscy kupili tę historię i stwierdzili, no, zdarza się. Jakby, co prawda policjanci zostali zwolnieni, ale nikomu nie został postawiony zarzut tego, że może dali się skorumpować i on zginął, tylko no, wypadek przy pracy. Koleś był postrzelony, <laughs> można powiedzieć, i miał takie różne dziwne plany. Sam Albert Anastasia, Lord High Executioner, jest też, może nie do końca autorem, ale uczestnikiem pewnego tropu, ponieważ był jednym z pierwszych gangsterów zabitych na fotelu fryzjerskim. Czy to być może być może u Golibrody. W każdym razie właśnie była taka sytuacja, że że siedział na tym fotelu. W pewnym momencie nagle okazało się, że fryzjer sobie poszedł, czy tam Golibroda sobie poszedł, a weszło dwóch panów i go zastrzeliło po prostu. I od tego czasu na przykład są tacy gangsterzy, bo potem sobie czytałem o jednym czarnym gangsterze z lat 80., który nigdy nie golił się sam. Zawsze jak wchodził do zakładu fryzjerskiego albo do golibrody, to zawsze wchodził z czterema swoimi typami, którzy poza tym, że patrzyli fryzjerowi na ręce, to pilnowali, żeby nikt nie wszedł i go nie zabił, no bo był wtedy taki trochę, trochę bezbronny, więc w ten sposób Albert Anastasia zostawił trochę po sobie taki ślad. I myślę, że to by mogło być dzisiaj na tyle. Jestem ciekaw, czy macie jakieś pytania. A, jeszcze powiem, Albert Anastasia, on przybył do Stanów Zjednoczonych z Włoch. Uciekł ze statku, tak w ten sposób dotarł do Nowego Jorku, że uciekł ze statku, na którym cumował włoski statek. On z Sycylii dokładnie, nie, znaczy dokładniej z Sycylii. Z samej Sycylii. I on bardzo szybko razem ze swoimi braćmi zaczął pracować wśród dokerów. I tam zrobili właśnie taką opcję, jak to wygląda z mafią. Po prostu bardzo często jest tak, że w związkach zawodowych dochodzi się do wysokich pozycji przez głosowania. Jak wszyscy wiemy, głosowania można bardzo łatwo skorumpować poprzez zastraszanie ludzi, żeby wiedzieli, na kogo mają głosować, albo dawanie im pieniędzy, albo wręcz po prostu zjednywanie ich sobie charyzmatyczną osobowością. Wszystkie trzy sposoby zastosował Albert Anastasia do tego, żeby w związkach dokerów mieć wysokie pozycje. A kiedy ma się wysoką pozycję w związku, to to daje bardzo duże, bardzo duże możliwości, ponieważ związek to jest bardzo dużo osób, które gdzieś pracują i które mogą Na polecenie władz związkowych robić różnego rodzaju akcje, na przykład strajki, na przykład nie pozwolić, na przykład nie zgadzać się na wyładowywanie konkretnych łodzi i tak dalej, i tak dalej. Więc taka pozycja wysoko w związku zawodowym daje od razu wysoką możliwość wpływania na to, co się dzieje w państwie, przez co łatwo można w ten sposób zarabiać pieniądze, na przykład zastraszając różnego rodzaju firmy, że jeżeli nie odpalą procentu, to ich statki właśnie nie będą rozładowywane, albo będą rozładowywane powoli, albo skrzynie będą spadały częściej niż z innych statków i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, że gdzieś tam ten związek, który jest zinfiltrowany przez mafię i rządzony przez ludzi, którzy nie mają skrupułów, ma duże możliwości, żeby wpływać na życie na różne sposoby. Najczęściej właśnie w ten sposób, że mafia organizuje strajki, albo organizuje łami strajków, albo organizuje, właśnie zastrasza legalnie działające firmy do tego, żeby im płaciły za to, że oni robią to, co powinni robić. I z tym się wiąże też taka legenda, nie wiem, czy słyszeliście, że jest taka legenda, że Lucky Luciano załatwił, żeby żołnierze, którzy lądowali na Sycylii w czasie II wojny światowej, byli traktowani dobrze przez miejscową ludność, a zrobili to w ten sposób, że Lucky Luciano z więzienia zgodził się na to, żeby wcześniej, zanim podpłyną statki aliantów, na niebie przeleciał samolot z wielką szarfą z napisaną na nim LL i ta szarfa została zrzucona, a ludzie w Sycylii z radością powitali tych obrońców, którzy no, wspierają mafię, która jak wiadomo na Sycylii jest najważniejszą i najbardziej kochaną instytucją na świecie. Tak nie było. Natomiast prawdą jest to, że Lucky Luciano, a w jego w imieniu najprawdopodobniej Albert Anastasia, właśnie dogadywali się z dokerami w portach Nowego Jorku, dokerami i pracownikami, którzy budowali, stoczniowcami, którzy budowali statki wojenne, żeby wyhaczać komunistów i ich tam pałować i żeby nie mieli wpływu na to, na budowę i nie robili strajków i nie psuli jakby działań wojennych Stanów Zjednoczonych, opóźniając produkcję. I tutaj podobno mafia włoska się zapisała takimi, powiedzmy, lekko brązowymi zgłoskami tam w historii Stanów Zjednoczonych, pomagając w tym budowaniu właśnie statków. A w ogóle nie wiem, czy wiecie, że podobno był jeden moment tylko na Sycylii, kiedy mafia prawie przestała istnieć. To było po tym, jak Duce wizytował wyspę i była taka sytuacja, że on wizytując wyspę spotykał się z różnymi politykami w różnych okręgach na tej Sycylii, a najczęściej było tak, że partia faszystowska została bardzo dobrze przyjęta przez mafiozów i oni od razu się tam w tych miejscowych byli takimi ważnymi miejscowo politycznie osobami i on zawsze tam jeździł z taką obstawą, prawda? No bo był szefem państwa. I któregoś razu usiadł na takiej furmance razem z tym, znaczy czy tam na samochodzie razem z miejscowym wataszką, miejscowym mafiozą, który spojrzał na tą jego ochronę i powiedział: nie przejmuj się, jak jesteś ze mną, to nic ci nie grozi. I podobno Mussolini potraktował to bardzo osobiście i postanowił, że nie będzie kurwa tak, że na Sycylii są jacyś ludzie, którym się coś wydaje. I podobno właśnie jego twarda ręka i to, że tam jebać dowody, jak ktoś mówi, że on jest z mafii, to idzie do więzienia. Podobno prawie, prawie się udało, dlatego mafiozi potem bardzo pomagali aliantom. Ale również tak samo jak w Japonii Yakuza, tak samo na Sycylii właśnie mafia. Jakby w momencie, kiedy jest wojsko w jakimś miejscu i są racje dysponowane i są różne rzeczy dysponowane, to można na tym dobrze robić biznesy i dlatego jakby <laughs> oni się cieszą, <laughs> kiedy się dzieje coś takiego, bo dzięki temu można sobie tam zarabiać. No. I to jest, myślę, że z tym mogę skończyć i chętnie, jeżeli są jakieś pytania, to śmiało.